Czyli mówicie mi, drodzy N P C, że jesteście godni zaufania i nie zrobicie mi krzywdy? Czy my wyglądamy na ludzi niegodnych zaufania? Przecież jesteśmy przyjaciółmi. To co, ja odwrócę się do was plecami, żeby coś porobić, bo wiem, że nie wbijecie mi noża w plecy. Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na T V Gry. Dzisiaj zajmiemy się grą, w której nie można ufać N P C-om na żadnym kroku, bo jedyne co ci N P C mają za zadanie zrobić, to oszukać, okłamać, zwieść na manowce gracza, po to, żeby wyeliminować go z gry i po to, żeby ukryć swoją prawdziwą złowrogą tożsamość. Wszystko to rozgrywa się na pokładzie statku kosmicznego, w ramach powtarzających się pętli. W każdej z tych pętli trafiamy na rozmaity zestaw postaci niezależnych, z którymi możemy rozmawiać. Wśród tych postaci niezależnych znajduje się jednak tajemnicza obca istota nazywająca się Gnosia, która każdej nocy może zamordować jednego z członków załogi, a jeżeli wyeliminuje ich wszystkich, ludzkość przegrywa, Gnosia wygrywa. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zauważyć, że jeśli słyszycie w tle tajemniczy szmer, to oczywiście dodałem go tylko po to, żebyście bardziej poczuli się na statku kosmicznym. To wcale nie jest wiatrak, który nieudolnie próbuje schłodzić to pomieszczenie. Statek kosmiczny, załoga zróżnicowanych postaci i jakaś jednostka, która nie jest tym, za kogo się podaje. Hmm, chyba coś takiego już było w popkulturze. Tak, oczywiście chodzi o film The Thing. No dobra, gra jest bardzo podobna do Among Us, z tą jedną prostą różnicą, że jest grą solową i też za bardzo posądzać ją o próbę zmonetyzowania popularności Among Us nie można, bo oczywiście powstawała ona wcześniej i po prostu ma podobne korzenie jak Among Us. Gra rozgrywa się w takich pętlach czasowych. W każdej pętli czasowej trafiamy na inny zestaw postaci i inną liczbę gnosji, które musimy powstrzymać. Naszą jedyną bronią w tym wszystkim są umiejętności związane z rozmową, bo cała gra polega na tym, że każdego dnia mamy kilka tur na to, żeby przeprowadzić rozmowę. Możemy też oczywiście milczeć i przysłuchiwać się temu, jak będą toczyły się konwersacje między N P C-ami, podważyć czyjeś zdanie, bronić jakiegoś N P C-a, albo w tej najzabawniejszej z perspektywy gracza sytuacji, bronić nas samych, kiedy ktoś powie: Head, wyglądasz mi podejrzanie. Te włosy, tak jakbyś miał macki na głowie. To nie jest normalne. Po każdej turze konwersacji następuje głosowanie, w którym musimy wybrać, jaka postać ma zostać uśpiona. To jest ta postać, którą podejrzewamy jako gnosję i chcemy ją odizolować od reszty, wkładając ją do komory kriogenicznej, żeby resztę podróży spędziła zamrożona. Jeżeli trafimy dobrze i znajdziemy wszystkie gnosje, to oczywiście jako ludzie wygrywamy rozgrywkę. Jeżeli nie znajdziemy wszystkich gnosji, no to i tak jakaś osoba trafia do tej zamrażarki, liczba uczestników gry się kurczy i kontynuujemy nasze detektywistyczne poszukiwania osób podejrzanych o kolaborację z kosmitami. Wow, proste, prawda? Idziesz do jakiejś osoby i mówisz, e, jesteś kosmitą czy nie? No i patrzysz, czy ma jakieś nerwowe tiki, czy się denerwuje, czy się poci. I tu pojawiają się pewne komplikacje, bo oczywiście taka gra potrzebuje dodatkowych modyfikacji po to, żeby próba namierzenia kogoś podejrzanego była trudniejsza. Już sam początek Gnosji wskazuje na to, że gra nie jest prosta i skrywa sporo tajemnic, bo czego spodziewasz się jako gracz? Odpalasz grę, pojawia się plansza początkowa wyjaśniająca sytuację i ta plansza przelatuje w chaotyczny sposób, nie zdążysz nic kompletnie przeczytać. I potem zaczyna się gra. To, co zobaczyliście przed chwilą, to prawdziwy prolog do gry, który jest takim sprytnym zabiegiem narracyjnym, mającym na celu wrzucenie gracza do gry w taki chaotyczny sposób, bo wszystkie sekrety Gnosji i zasady tej skomplikowanej Śmiercionośnej rozgrywki odkrywamy stopniowo w kolejnych pętlach. Co ileś tych pętli gra wprowadza nowe zasady, daje nam nowe narzędzia i uczy nas nowych rzeczy. I to jest dość skomplikowane, bo o ile początkowo rozmawiamy po prostu z osobami i mamy wykryć tą jedną gnosję, tak później okazuje się, że tych gnosji może być więcej niż jedna. Co więcej, zostaje wprowadzona jednostka, która nie jest gnosją, ale jest człowiekiem wspierającym tajemniczą rasję gnosji i jej starania. I myślisz sobie, okej, okej, nie jest tego dużo. I wtedy pojawia się inżynier. Inżynier to jest taka postać, która potrafi pod koniec danej tury wskazać jakiś cel i zweryfikować, czy to jest człowiek, czy gnosja. I następnego dnia może ogłosić te wyniki reszcie załogi. I taki inżynier może być jeden tylko na statku. Ale wtedy wchodzi doktor. Doktor to jest postać, która potrafi sprawdzić, czy osoba zamrożona w poprzedniej kolejce jest gnosją, czy nie, a więc sprawdzić, czy nasza intuicja była prawidłowa. Podobnie jak inżynier, doktor także może być tylko jeden w całej załodze. Doktor, inżynier i jest jeszcze anioł stróż. To jest postać, która na końcu tury może wybrać, jaką osobę ochronić. Doktor, inżynier, anioł stróż. Są jeszcze strażnicy, którzy, jak się okazuje, spędzili czas na statku, więc jeśli się ujawnią, możemy wyeliminować, że nie są gnosją. I wtedy okazuje się, że jest funkcja znana jako czyściciel dysz na statku kosmicznym. I wtedy musimy wykonać minigierkę czyszczenia dysz. Jest jeszcze, albo dobra, wystarczy, może nie będę przedstawiał wam wszystkich zasad, bo to by było spoilowanie gry, ale charakterystyczne dla Gnosji jest to, że właśnie w kolejnych turach jakby rozgrywki poznajemy właśnie nowe zasady i początkowo ta prosta struktura, gdzie rozmawiamy z trzema, czterema postaciami, zamienia się w takiego społecznego molocha, bo okazuje się, że w danej pętli na statku jest piętnaście osób, musimy namierzyć kilka gnosji, są inżynierowie i tak dalej, i tak dalej. Elementem, który spina to wszystko, jest kłamstwo. Mam nadzieję, że je wykryliście, bo funkcja czyściciela dysz to coś, co kompletnie zmyśliłem. Nie ma czegoś takiego. Wszystkie postacie w grze, także te reprezentujące pewne funkcje, mogą próbować nas okłamać z bardzo różnych powodów. I takim najczęstszym przypadkiem w Gnosji jest to, że kiedy ktoś z N P C-ów prosi o ujawnienie się inżynierów, doktora czy innej funkcji, okazuje się, że ujawnia się pierwszy inżynier, a potem ujawnia się drugi inżynier, a potem trzeci inżynier. No jak mówiłem, inżynier może być tylko jeden, więc jeżeli ujawni się trzech inżynierów, no to tylko jeden jest prawdziwy, a dwóch jest nieprawdziwych, prawda? Błąd. Trzech może być nieprawdziwych, ponieważ ten czwarty prawdziwy mógł zostać zamrożony w jednej z poprzednich tur i jest już uśpiony, a ci wszyscy, którzy się ujawnili, są kłamcami. I dopiero teraz zacząłem się pocić, wiedząc, że tak naprawdę nic nie wiem. Jak więc radzić sobie w tak skomplikowanej sytuacji? Mamy do tego kilka narzędzi, a takim podstawowym, dość nieoczywistym są statystyki postaci, bo w Gnosji jest taki pseudo-erpegowy system rozwoju bohatera, w ramach którego za przechodzenie pętli otrzymujemy doświadczenie. Mamy statystyki postaci, które ułatwiają nam rozmaite funkcje. Ja, jak zauważyliście, mam bardzo wysoką perswazję, potrafię kłamać na każdy Jedna z moich ulubionych statystyk pozwala wykryć kłamstwo N P C-ów i wtedy, kiedy wiemy, że ten N P C kłamie, no to robi to z jakiegoś konkretnego powodu.
Temat.
Statystyki pozwalają też odblokowywać rozmaite umiejętności, na przykład small talk. Jeżeli jesteśmy w jakiejś nerwowej sytuacji, to możemy spróbować gadać o jakichś głupotach, żeby odwrócić uwagę od tego, że dzieje się coś podejrzanego. Drugim takim elementem, który ułatwi nam połapanie się w sytuacji, jest to, Że każda z postaci ma jakieś tło fabularne i początkowo nie wiemy na ich temat nic, bo oczywiście, tak jak mówiłem, te postacie w każdej pętli mają zupełnie inną funkcję. Mogą być inżynierem, mogą być doktorem, ale mają pewne stałe cechy, które stopniowo odkrywamy w grze i dzięki temu możemy dowiedzieć się na temat historii tych postaci, ale też poznać jakoś ich słabości, jakoś relacje. Są bohaterowie, którzy na przykład mają problem z kłamaniem. Te rozmaite cechy stopniowo poznajemy i dzięki temu lepiej orientujemy się w sytuacji. Chociaż właśnie Gnosia bardzo szybko stara się nas nauczyć, żeby za bardzo nie przywiązywać uwagi do danej osoby i tego, jak ona wygląda, jak się zachowuje, bo ta osoba w każdej kolejnej pętli może pełnić zupełnie inną funkcję. I tu przechodzimy do najlepszej rzeczy, znaczy dwóch najlepszych rzeczy, bo jedną z nich jest to, że możemy także grać jako Gnosia. Zaspoilowałem. Tą najzabawniejszą rzeczą w Gnosji jest bawienie się z percepcją gracza i tym, jak on przywiązuje się do pewnych postaci. Te postacie bowiem mają do nas bardzo różne podejście. Nie mówiąc o tym, że w grze jest taki system przyjaciół, zawierania kolaboracji z różnymi ludźmi, więc czasami podczas danej pętli ktoś może przyjść do nas i powiedzieć: hej, Head, zawrzyjmy pakt i spróbujmy się wybronić przed innymi. Na przykład na początku poznajemy same postacie ludzkie. Niektóre z nich są sympatyczne, niektóre z nich wręcz flirtują z bohaterem, inne są niesympatyczne, niemiłe i budujemy sobie jakieś wzorce na ich temat w danych pętlach, ale w następnej pętli ta postać kontynuuje swoją osobowość, lecz może być kimś zupełnie innym, może być tą Gnosją, więc my, zakładając, że to jest ta sympatyczna postać, ona nie może być zła, wpadamy właśnie na minę. Tu jeszcze czuję ranę po nożu w plecach. Znaczy Gnosia nie zabija nożem w plecach, postacie jak nas zabijają jako Gnosia, to robią takie dziwne, przerażające miny. I kiedy zaczynamy rozumieć, że nie możemy przypisywać roli do danej postaci, nagle gra wrzuca nam postać, która wygląda jak stereotypowy kosmita ze strefy pięćdziesiąt jeden. I ty masz tak, no to musi być on, no zobacz, jak on wygląda. Niespodzianka, on nie był potworem. Gnosia to gra, w której cały czas podążasz po śliskim gruncie. Im bardziej przyzwyczajasz się do danej postaci, tym trudniej będzie ci zauważyć, że ona próbuje cię zdradzić, bo czasami może się okazać, że ty jako człowiek masz według gry przypisanego jakiegoś przyjaciela czy przyjaciółkę i ta osoba broni cię w dyskusjach, jeżeli ktoś cię zaatakuje, i przeżywasz z tą osobą do samego końca i okazuje się, że oczywiście ta przyjaciółka, która cały czas cię broniła, jest Gnosją. Ale co gdybyś to ty nie był człowiekiem? Bo to jest ten najlepszy scenariusz chyba w Gnosji, kiedy wszyscy N P C nie ufają sobie nawzajem i próbują się okłamać, ale to ty jesteś osobą, której powinny się bać. Gnosia jest skonstruowana w taki sposób, że początkowo pętle, które przechodzimy, są zaplanowane przez grę. W ten sposób oczywiście uczymy się zasad rozgrywki, ale w pewnym momencie gra mówi: teraz ty ustalasz zasady. Dostajemy więc taki system, w którym możemy zmieniać ustawienia danej pętli. Możemy wybrać, ile będzie ludzi, ile będzie inżynierów, iloma gnosjami musimy sobie poradzić, albo właśnie czy to my mamy być kosmitą, który próbuje wyeliminować innych N P C ów. W tych konfiguracjach są poukrywane specjalne scenariusze, w ramach których możemy trafić na dodatkowe wydarzenia fabularne, właśnie pogłębiające te relacje z postaciami, pozwalające nam dowiedzieć się czegoś na temat postaci. Konfiguracji scenariuszy jest tutaj setka, więc mogłaby to być jedna z najtrudniejszych gier w historii, ale na szczęście Gnosia ma taki przycisk, który nakierowuje nas na scenariusze, w których możemy popchnąć do przodu fabułę. I tu zarysowuje wam się cała struktura tej gry. To gra, w której wchodzimy w paranoiczny świat po to, żeby powtarzać pętle i próbować dokonać niemożliwego, wyczytać blef z postaci, które są sprytne, zwodnicze. Nikomu nie ufaj.
Wspaniały, budujący wniosek. Granie jako Gnosia, czyli granie jako ten obcy, daje nam natomiast przełamanie pewnego poczucia, o którym mówiłem wcześniej, o tym chaotycznym prologu, który wrzuca nam jakieś losowe informacje. A jako Gnosia dotykamy tej tajemnicy, z którą cały czas się zmagamy, za którą stoi coś więcej. Oczywiście gra dawkuje informacje na temat tych tajemnic. I w tym też prawdopodobnie kryje się największa wada Gnosji dla wielu osób. Gra z czasem może zrobić się żmudna, bo nawet jeżeli potrafimy ustawić sobie przy pomocy interfejsu scenariusze, które popchną do przodu fabułę, to nie zawsze w tych scenariuszach wygramy, więc musimy je często powtarzać. Ta wtórność wiąże się też z tym, że jak można się spodziewać, to nie jest tak, że sztuczna inteligencja w tej grze jest super rozbudowana. Tak naprawdę jest to gra kilku wypowiedzi, kilku dialogów, które powtarzają się w kółko i tylko co jakiś czas dostajemy jakiś nowy skrawek informacji. Mimo tego muszę powiedzieć, że bawiłem się przy tym naprawdę świetnie. Nie ma nic lepszego niż granie jako Gnosia i wyeliminowanie wszystkich w taki sposób, że oni nawet nie podejrzewają, że jesteś tą złą postacią. Nie ma też zabawniejszej sytuacji, kiedy starasz się jak możesz, ale z jakiegoś powodu wszyscy ci N P C mówią: Head, ty jesteś podejrzany, trafiasz do zamrażarki, no sorry. Gnosia jest więc jedną z tych zabawnych gier rozgrywających się w paranoicznym uniwersum, gdzie nie ufamy nikomu, gdzie wszyscy się okłamują i gdzie bardzo powoli, stopniowo poznajemy, co za tym wszystkim stoi i co się tak naprawdę dzieje. Ale żeby nie było tak paranoicznie, to może zmieńmy na chwilę temat. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ostatnio dopisałem do C V sobie nowe umiejętności, ujawniłem się jako profesjonalny tester pączków. Śmieszne, nie? To był tylko smalltalk, który miał was zbić z tropu. Mówiłem, żeby nie ufać nikomu.